Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Rocket League, witam was bardzo, bardzo serdecznie. I cóż, zapraszam znowu do kolejnego meczu, zagramy sobie może, a w sumie kurde pogram sobie duele 1 na 1, bo w sumie nigdy tego nie robiłem. Jestem ciekawy jak tutaj wypadnę. Tutaj jest mój samochodzik, jak możecie zauważyć, taki szatański jest. Bardzo mi się podoba w wersji czerwono-czarnej, niestety w wersji niebieskich mi się nie podoba aż tak, chociaż i tak jest w miarę spoko. No cóż, lecimy sobie. Ja już troszeczkę skilla nabyłem, troszeczkę, tylko troszeczkę. A zapomniałem, że jestem 1 na 1, szukam tego, gdzie jest mój przeciwnik. W sensie, gdzie jest mój teammate. Więc zobaczymy. O nie! Gieniu, nie, nie rób tego. <laughs> Dobra, lecimy sobie tu. O cholera, ale jestem słabym graczem. Dobra, na spokojnie. Pierwszy raz gram 1 na 1, więc proszę być wyrozumiałym dla mnie. Pięknie, no i easy. Chciałem też powiedzieć, że nie jestem do końca przyzwyczajony do tej rozdzielczości, dlatego mogą też niektóre rzeczy po prostu mam na co zrzucić. Generalnie, jeśli będę słaby, to zrzucę sobie na rozdzielczość, bo zwykle gram na innej rozdzielczości, zmieniłem tylko na potrzeby tego filmu, więc... <laughs> Ojejku, jaki to jest słaby typ. Żeby tak się dać cisnąć od samych początków, no dobra, zobaczymy jak mu pójdzie dalej, bo na razie słaby, słaby, ale to minęło dopiero 30 sekund, więc jeszcze on mi może naprawdę dużo pokazać, naprawdę dużo mi może jeszcze pokazać. Zobaczymy jak to wyjdzie. Gdzie on jest? Naprzeciwko mnie? Tak. Jak wyszło, tak sobie średniawka. Oj, no nie do końca o to mi chodziło, ale dobra, na spokojnie sobie podejdziemy tutaj. Na spokojnie sobie. W ogóle to jestem zwolennikiem, o cholera, grania 2 na 2. 3 na 3 to już jest dla mnie za dużo, zdecydowanie. 4 na 3 <laughs> na 4 to już w ogóle nawet o tym nie mówię, ale 3 na 3 to już jest dla mnie za dużo. 2 na 2 jest idealnie po prostu, żeby jeden gość był zawsze na środku, a drugi mógł mu sobie... Oj, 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 oj! A drugi mógł... Jak to się nazywa? Co to jest za typ? Dlaczego on zamiast próbować dobijać, to on się wycofuje i robi jakieś dziwne rzeczy? Wracając do poprzedniego wątku, dlaczego 2 na 2? Dlatego, że jedna osoba dośrodkowuje, a druga osoba jest sobie na środku i strzela gole. Ja jestem zwykle na pozycji środkowej, dlatego że potrafię zawsze być w odpowiednim miejscu o odpowiednim czasie. Czy będzie gol? Będzie gol! Będzie gol! 3-0, pięknie, cudownie. Dlatego po prostu jestem najlepszy na byciu na środku, to nawet nie o to chodzi też. No to jest fajne, bo wtedy mam <laughs> dużo punktów, ale jakby nie szczycę się tym z kolegami, bo zawsze jak gram na przykład z MCRusem, którego już znacie swoją drogą, a to kurde wybił. No to jednak mimo wszystko jestem mu wdzięczny za piękne wystawki.
Oj, uwaga. Ja tutaj spróbuję się troszeczkę skupić w tym momencie, żeby go... Chciałem tutaj zrobić pięknego bicycle hita. Wczoraj w ogóle strzeliłem bicycle gola, którego mi nie zaliczyło swoją drogą jako bicycle gola, ale byłem, jakby obróciłem się do tyłu, tylko nie zaliczyło mi jako bicycle gola. Czekajcie. O, nie to chciałem, rulon mi nie wyszedł, nie! Rulonie! Dobra, wyszedł rulon, pięknie. A ty spierdzielaj. O nie, obroni. On czegoś takiego nie obroni, już myślałem, że nie obroni, ale to było słabe z jego strony. Znaczy, w ogóle słabo się zachował, później zrobił coś w miarę dobrego, dlatego wybronił. Ale na początku tamto było beznadziejne kompletnie. Zostaw to! Oj, to skurczybyk, dobra. Więcej sobie nie da takich szmat strzelić najwyraźniej. Na spokojnie, easy. Ja tutaj daję radę. O, ale spierniczyłem, będzie gol, strzeli mi. Nie strzeli mi. O cholera, strzeli mi. Ja cię, jaki to jest frajer, dobra. Zero szacunku w jego kierunku. Nie no dobra, bez przesady. Ja teraz też spierniczyłem, więc... Ale ja mogę, bo jest 3-0 dla mnie, a on nie może, bo jest 3-0 dla mnie. Ten sam powód, dobra, lecimy. Zobaczymy, co on tutaj wymyśli sobie. O kurde, wyruchał mnie. Ale i tak nie trafił. Ja pierniczę, żeby coś takiego być sam na sam z bramką i nie trafić. Na spokojnie. I lecimy kontrę. Easy. Pięknie. Kurde, całkiem fajnie się gra 1 na 1, powiem wam. Wiem, że to jest słaby poziom. To jest na razie słaby poziom, ja nawet Silvera tutaj jeszcze nie mam. Jestem przyzwyczajony do standardów CS-a, więc Silver to jest w ogóle najniżej jak się da. Serio, został na bramce i tak nie potrafił tego obronić. No nieźle mu idzie. Więc to jest słaby poziom, wiem, że tutaj się kurde zwykle latają, kurde na jakichś dziwnych tych. Znowu stoi na bramce i myśli, że obroni. Ja pierniczę, on chce dostać, nie wiem, 20-0, czy o co mu chodzi, że on tak stoi na bramce? Nie mam pojęcia. <laughs> Ale okej, jak kto woli. 6-0, no ciekawe, czy zrobi comeback w półtorej minuty i jeszcze ze mną wygra. Nie sądzę, sądząc po jego grze, to ja nie sądzę. Pięknie, 7-0. Dlaczego on kompletnie nie walczy o tę piłkę? Przecież to jest najważniejsze. W pojedynkach 1 na 1 to jest cholernie ważne. Jeszcze mnie wkurza to, że tym, że nie skipuje meczy. Znaczy w sensie nie skipuje goli. I dużo czasu, długo, długo to trwa po prostu. No ale dobra, nieistotne. Lecimy, zobaczymy, jak mu pójdzie. Jedzie! Wow, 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 wow. No nieźle. Stwierdził, że jednak chyba wypada pojechać do takiej... Ojej, no ale spierniczyłem! Bardziej się chyba nie dało. To był pewny gol, a ja go zmarnowałem, ale w sumie nie płaczę jakoś specjalnie, bo jest 7-0, więc...
<laughs> Chciałem aeriala zrobić dla jajec. Już niech mi strzeli, w dupie to mam. <laughs> Ale bez kitu, chciałem sobie aeriala zrobić i przez to straciłem gola. Dobra, no to niech będzie 7-1, hashtag Niemcy-Brazylia 2012 czy 14, 12 czy 13, nie wiem, nieważne, czy to jest istotne, w którym to było roku. Chyba każdy wie, o co chodzi. Uwaga, uwaga, op, łop, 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 łop. Gdzie on jest, kurna, w ogóle? O, o. Patrzcie, zacząłem słabo grać, zacząłem słabo grać, przestałem mieć szacunek do przeciwnika i tak się to właśnie kończy, takie coś. Pięknie. Lecimy dalej. On cały czas walczy o tę piłkę, tak? Myślisz, że coś tutaj zdziałasz jeszcze? O cholera, myślałem, że on ją uderzy. To jest kurna niezła zmyłka. No i gol, pięknie, 8-1. 8-1. Gorzej niż Niemcy-Brazylia, no naprawdę. No to nieźle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Hops. Oj. Nie wiem, co on jest taki słaby w tym dojeżdżaniu do tej piłki. Zawsze wygrywam te pojedynki. Serio? Dziękuję za wystawkę. O kurna, rulon mi nie wyszedł. No ja pierniczę. <laughs> On już się ustawił na bramce, ja kompletnie nie mogę trafić w piłkę. Czy będzie 9-1? Nie będzie. Nie będzie 9-1. Trudno. Ale i tak 8-1 to jest naprawdę fenomenalny wynik. Widzicie, nawet nie idzie mi chyba tak tragicznie. Fajnie. Ready, dawaj, dawaj. <laughs> Proszę cię, kolego. Proszę cię, kolego. Nie no, wyszedł. Już myślałem, że weźmie ze mną ten. A, ja mogę przecież stąd, z tego lobby. Ale to jest coś cudownego przecież. Kurde, jakby on jeszcze wziął ze mną rewanż, to byłoby fajnie. Ale w ogóle powiem wam, że warto brać rewanże, bo któregoś razu, ostatnio to było wczoraj, z Kaczorem sobie graliśmy. I właśnie była taka sytuacja, że przegraliśmy cholernie. Tylko że kwestia była tego, że ja widziałem, że ci goście więcej mają farta niż skilla. Dlatego Kaczor od razu chciał wychodzić, ja mówię nie, bierzemy rewanż. Wzięliśmy rewanż, drugą mapę wygraliśmy, trzecią mapę wygraliśmy, myślę, tak sobie założyliśmy z Kaczorem, że pewnie gramy best of three, nie? Ale nie, oni chcą dalej rewanż. I przegrali jeszcze jedną i wtedy już wyszli, w trakcie meczu w ogóle. O cholera, ale spierniczyłem. A to już nie jest tamten typo, który jest taki słaby. No i po mnie. O ja pierdzielę, ale zwaliłem, kompletnie wiecie. Już mam to w głowie. Mi się wbiło do głowy, że w sumie nie muszę się specjalnie starać, a muszę się starać, więc muszę się mniej skupić na komentowaniu, a bardziej jednak na graniu mimo wszystko. Chociaż oczywiście będę to robił naraz, ale wiadomo jak to wygląda, nie można przesadzić. Dobra, znowu wygrałem pojedynek. Nie wiem jak ja to robię, że ja zawsze wygrywam takie pojedynki. O, o!
O nie, nie spodziewałem się tego, kurde, już powinienem lecieć jeszcze raz, zrobić z tego. A, ale spierniczyłem. Powinienem jeszcze raz, wiecie, polecieć jakby zrobić salto w przód. Ale myślałem, że już zdążę, bo gość nie da rady. Znowu wygrałem ten pojedynek. Ale co mi z tego, jak i tak jest 2-0 dla tego typa. Uwaga. Będzie środek, środek, leci środek. Ale spierniczyłem, jak jestem głupi i żałosny. O, nie o to mi chodziło. No to będzie gol dla mnie. Dla niego w sensie. Nie no kurde, ale jestem głupi. W taki głupi sposób to robię, że to jest coś niesamowitego. Dobra, jedziemy, bo się podjarałem garaniem z tamtym gościem. Zjechałem go, zacząłem się z niego śmiać, a teraz ten mecz wygląda tak samo jak mecz z tamtym gościem, tylko że ja jestem teraz na miejscu tamtego gościa, więc nie jest dobrze. Nie jest dobrze, nie wygląda to dobrze. Mhm. Pięknie. Dobra. Dobra, jest. Chociaż jeden. Uff. Całkiem nieźle strzelony. Wykiwałem gościa, całkiem nieźle. To było fajne, to co teraz widzieliście. Było fajne, tutaj wiedziałem, że mi się odbije, więc się wystawiłem tylko na strzał. Pięknie, dobra. Co prawda powinienem mieć już dwa, bo miałem jedną akcję pewniak po prostu. No ale trudno. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, cudownie. Hops, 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 hops. W ogóle to dzisiaj są moje urodziny. Możecie mi złożyć życzenia. Heh. Taki jestem. Mówię wam po to, żebyście mi składali życzenia. Ja to jednak jestem, kurde. Się będę dowartościowywał, że ktoś pamięta, bo ja nie mam znajomych, to wiecie. Muszę mieć widzów. Dobra, lecimy, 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 lecimy. W sensie ja lecę właściwie, a nie lecimy. Chociaż on też leciał, taka prawda. Pięknie, dobra, tutaj się wybiłem, udało mi się, leci na środek. Nie, nie leci na środek, ale zaraz poleci. Czy to będzie gol? Ajojojojoj, tak mało brakowało. A tu było takie piękne, taka fajna akcja. Cholera, rulon mi nie wyszedł znowu, cholera jasna. Oj, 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 oj. Kolego, nie przesadzasz? Ojeny, ale spierniczyłem. Spierniczyłem totalnie. Nie wiedziałem, co zrobić. Jak w takiej sytuacji nie wiem, jak się zachować. Kompletnie. Nie wiedziałem, czy mam jechać, czy nie. On jeszcze sobie zebrał na spokojnie boosta. Powinienem jechać dużo wcześniej i spróbować go jakoś ten. A później już było za późno. Później to już powinienem chyba tylko czekać na bramce po prostu, bo byłoby mi łatwiej obronić niż coś takiego. Jak jestem w połowie drogi, to to jest najłatwiejszy gol dla niego, bo on sobie skacze, wybija piłkę. What the fuck, co on awczy? Coś się stało niedobrego, nie cieszę się z tego gola, bo gość stał w miejscu. Nie wiem, o co chodzi. Nieważne. Już się rusza. Więc spoko. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Aj, wybił mi to. Kurda, to byłby... W ogóle to się przekonałem do Bolkamu, wiecie? Bo któryś też z was mi powiedział, że często się gra na Bolkamie. Dlaczego to mi nie wyszło? Ja pierniczę, dobrze, że on tego nie trafił. Jakby teraz to już bym się zajechał chyba do końca. Dobra, pięknie. To będzie gol? Wybiję to. Nie wybiję. Nie! Uff, ja pierniczę. Jakby to nie weszło, to bym się już zesrał. Dobra. Hat-trick tego zawodnika. Ciekawe, ciekawie poszła tam ta piłka. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze jest to do odrobienia. 2,5 minuty, jeden gol przewagi tylko. Na spokojnie. Jak ja to robię, że ja wygrywam te wszystkie pojedynki? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Dobra, ja tutaj odpuszczę już troszeczkę. I co tam, kolego, wymyślisz? Znowu mi to zrobisz. Dobra, na spokojnie. Tym razem dałem radę! O cholera. No i dupa. No to już jest po mnie. Już jest po mnie. Chyba że gość jest ciotą. Nie jest. No właśnie. To jest problem. A, spierdzielił. Spierdzieliłem, wyruchał mnie po prostu. Co to w sumie nie była do końca moja wina. Znaczy każdy jego gol to jest moja wina po części. Ale już nic nie mogłem zrobić po prostu. Gość mnie przechytrzył. Żeby nie mówić już tak brzydko po raz kolejny. Oj, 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 oj. Hops, pięknie. Cudownie, cudownie. O nie, nie trafiłem. Dobrze, czy to będzie gol? Jest, dobrze, uff, udało się. 4-5, półtorej minuty. Co najmniej jeden gol muszę strzelić. Myślę, że strzelę jeszcze ze dwa, żeby wygrać. A już sam nie wpuszczę. Taką mam nadzieję oczywiście. Dobra, znowu mi się udało wygrać pojedynek. Teraz bardzo fajną piłkę mam. O nie, ale spierniczyłem. Spierniczyłem. Rulonik. O nie! Mój rulon <laughs> nic nie dał, wręcz przeciwnie. Nie pomógł. Uff, kurde, znowu chciałem rulona, wyszło mi jakieś gówno. O, dobra, nie wiem o co chodzi, kurde, nie mogę tego, nie wiem, czy to jest kwestia moich upośledzonych rąk, że myślę, że robię coś dobrze, a robię coś źle, czy coś z tą grą jest nie tak. O, dobrze, jakby teraz mi rulon nie wyszedł, to bym się zajechał. Ale wyszedł pięknie, jest 5-5, mamy remisik, jest minuta. Minuta, która rozstrzygnie wszystko. No chyba że będzie overtime, ale szczerze mówiąc wątpię, bo mamy całkiem niezłe tempo tego meczu. Bardzo mi się to podoba w ogóle. Ops. O, o. O nie, nie to chciałem! Ojeny. No kolega mi to wybił.
Pięknie. Pięknie! Pięknie jest! 6-5 dla mnie, cudownie. Uuu, ale zacieram sobie rączki, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, kurde, 36 sekund. Zobaczymy jeszcze, jak to się rozwinie, czy uda mi się więcej jakby wpakować mu goli, czy to on już, czy to będzie 30 sekund mojej zagłady na przykład. Ciekawy jestem, jak to wyjdzie. To będzie 30 sekund mojej zagłady. Na szczęście jakoś wyratowałem, ale nie czuję się zbyt pewnie w ciągu tych 30 sekund, bo tutaj liczy się... Cały mecz się rozstrzygnie w ciągu tych kilku sekund. Dobra, wystawiamy na środek, wybije mi. Myślałem, że się odbije od ściany, będę miał środek. Pięknie. Czy to będzie gol? Nie będzie. Jest! 7-5 dla mnie! A tak mnie cisną na początku. O, chwila fokusu i trzeba, wiecie. Jedziemy dalej. To był naprawdę fajny gol, dlatego chcę go zobaczyć. Jak to się tam odbiło od tego. Dobra, spoko. Lecimy dalej. To już tak naprawdę wydaje mi się, że nie mam prawa tego przegrać, bo gość ma 5 sekund na dwa gole. Raczej jest to nie do zrobienia. Gość już się poddał, już się nawet nie rusza. Pięknie. Ła, 7-5. Można powiedzieć, że 6-5, dlatego że jeden gol był przez to, że on awczył. Więc powiedzmy, że 6-5, ale to nie zmienia faktu, że wygrałem, więc pięknie, więc naprawdę pięknie. Ja już mam 18 level w ogóle, ja cię pierdzielę. A ile mam godzin tutaj w tę grę? Godzin w grę mam 17. No nieźle, on chce rematch. On chce rematch! O kolego, o kolego, lecimy rematchik. Lecimy rematchik i to już będzie ostatni mecz w tym odcinku. To już wam mogę powiedzieć od razu. Ale lecimy, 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 ale będzie. Ale no ile on kurna się ładuje, co on ma za komputer, kurde, z brązu, z drewna, czy z czego tam ma ten komputer? Nie wiem, z kamienia może. Ajajaj, dobra. No nie wiem, mam pauzować nagrywanie, czy co? A w ogóle, to tak, ktoś z was, nawet nie jedna osoba, narzekacie na to, jakiś inny typ. Ojej, gram z AI. Bez sensu. Dlaczego gość wyszedł, no? O kurde, on mi strzeli gola! <laughs> Nie! O nie, AI mi strzeliło gola. Ja pierniczę, dobra, nie wierzę w to. Co, ja mam grać z AI? To mi się nie podoba. Tylko strzelę mu jeszcze jednego gola, strzelę jednego gola, żeby nie było, że jestem takim frajerem i przegrywam z AI i później wychodzę z meczu. Ale wyjdę z tego meczu i znajdę sobie jakiś inny. Czekajcie, bo to może się okazać, że to będzie bardzo ciekawy mecz z botem. Co prawda, ale ciekawy. O, o. Hops, hops, hops. Oj, oj, to było dziwne, ale skuteczne. O, jakiś typ przyszedł.
Będzie uwaga! Nie, Rulon mi nie wyszedł! Dobra, już myślałem, że gość będzie kontrował, ale na szczęście nie kontruje, okej? O nie. Nie, ale spierniczyłem. A gość nie jest najwyższej klasy zawodnikiem, z tego co widzę. Wow! O, damn! O, damn! Dobra, jakoś tam działa, ale zrobiłem save'a. Gość spierniczył to totalnie, ale ja i tak całkiem nieźle jakby wyszedłem z takiej sytuacji, takie mam wrażenie. Kurde, epic save bicycle hitem, to jest ładne, to jest ładne. I to jeszcze jaki, ta piłka w 2/3, jak nie więcej, była już w bramce. Więc wow. O nie, co ja zrobiłem? Ja pierniczę. Nie chciałem tego robić. Jakby w trakcie stwierdziłem, że takie skakanie nie ma sensu, <laughs> ale już było za późno, żeby coś zmienić. Jest gol, pięknie. 1-1, cudownie. Czyli odrobiłem już gola, którego strzeliło mi AI, teraz trzeba jeszcze strzelić temu typowi, bo powiedzmy teraz strzeliłem gola botowi, tak można powiedzieć, tak? Żeby nie było, a teraz walczę z typem. Zobaczymy. Kurde, ale ten epic save był epicki, <laughs> nie wierzę w to. No jak zwykle, kurde, do mnie leci. Nawet jak nie mam first toucha, to zawsze leci do w sensie zawsze leci do przeciwników ta piłka. Bardzo dobrze mi tam pasuje. Dobra, bardzo ładnie. Żeby gość... To nawet niekoniecznie, wiecie, chodziło mi o to, żeby jakoś sobie wystawić to, tylko żeby mieć kontrolę nad piłką. Żeby gość nie miał kontroli nad piłką, trzeba wybijać takie rzeczy, bo wtedy, wiecie, gość może sobie coś tam ustawić, zaraz będzie... O nie, ale spierniczyłem. Dobrze, ładnie. Gość też widzę, że nie jest najwyższym klasy zawodnikiem, tak jak ja, więc on też spierdzielił. Po co ja klikam to, kurna, cały czas? Nie wiem, to już powinien być gol, ale znowu kliknąłem bez sensu i... Ojej, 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 ojej. Dobrze. No i dupa, spierniczyłem. Jeszcze jakbym się nie wypierniczył tutaj na plecy, to byłoby spoko, ale niestety się wypierdzieliłem na plecy i była dupa. Dobra, na spokojnie podejdziemy do tematu. O, widzicie teraz już w końcu ktoś, kto wygrał ze mną pojedynek. Nie było to jakaś super mega wygrana, ale jednak mimo wszystko poleciało na moją połowę, więc można powiedzieć, że została wygrana przez niego ta bitwa. O! O! Dobra, lecę. Lecę, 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 lecę. Hops, hops. O nie. O nie, kolego, nie, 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 nie. No i kurna 3-1, niedobrze, a mam tylko 2 minuty. Na spokojnie, muszę się sfokusować. Chciałem poopowiadać historyjkę, ale może nie tym razem, bo muszę się teraz sfokusować. Więc lecimy, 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 lecimy. Hu, hu, hu.
Dobra, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Lecę sobie środeczkiem, żebym wygrał pojedynek. Dobra, jak zwykle wygrałem pojedynek, lecimy dalej. Piłeczka poleciała na środek, dośrodkowanie sam sobie. Oj, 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 oj. Kurde. No ale gość też widzę, że nie wybił specjalnie. Bardzo ważne to było uderzenie, niby niespecjalnie pomocne dla mnie, ale przeszkadzające jemu, więc jest dobrze. Tak samo to jego teraz. Ale ja sobie poradziłem z tym. O cholera. Dobra, lecę. O cholera, dzięki kolego, żeś mi wystawił. Nie no kurde, jak ja tego nie wbiję, nie wbiję tego. Nie wbiję tego. A! Uff, kurde, no ja pierniczę. Nie wiem, dlaczego ja wybiłem tamtą piłkę wtedy. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale wybiłem. Dobra, nieważne. Udało mi się, nadrobiłem. Uhuhu, kolego. <laughs> Jaki wariat. Tak to jeszcze nie miałem nigdy, powiem wam. Ale to dlatego, że jeszcze nigdy nie grałem 1 na 1, więc nie miałem dużej ilości możliwości takich sytuacji. Nie no, kurde, przecież nie wierzę, sam w siebie nie wierzę. Co ja robię czasem, jakieś beznadziejne rzeczy. No tak, super, super mu wystaw, super. Ja pierniczę, straciłem gola właśnie przez to, że ja mu wystawiłem. Nie, nie straciłem, bo gość nie trafił, bardzo dobrze. Dobra, trochę aerialem sobie pomogłem. Dobra, mam 40 sekund. Muszę robić kontrę, koniecznie. Teraz już leci. Jest? Jest! Jest! 3-3, dobra. Zacieramy rączki, lecimy dalej, lecimy dalej. Jeszcze jestem w stanie to odrobić. Jeszcze jestem w stanie to odrobić. Pięknie, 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 pięknie. Buścik, buścik, buścik. Szkoda, że rankedów nie gram. W sumie nie wiem, dlaczego ja nie gram rankedów. Może, znaczy na początku nie chciałem tego pierwszego rankeda, dlatego że pierwszy raz grałem 1 na 1. Więc bez sensu byłoby od razu cisnąć rankeda. O jeny, co ja robię? Co ja robię? O nie! A co on robi? To jest dobre pytanie. To jest chyba nawet lepsze pytanie. Co on robi? O, o. Muszę się odbić. O nie! Nie, nie, nie 3-3, nie 3-3. Nie, źle uderzyłem, dobra. Będzie 3-3, będzie overtime. No i dupa, trudno. Overtime, lecimy dalej. Gość jest naprzeciwko mnie, okej, na spokojnie, poradzimy sobie. Dobra. Siu, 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 siu. Lecim, lecim, lecim. Niech to się na spokojnie odbije. Leci na środek. To był shoot on goal? Nie powiedziałbym, ale niech se gramy, mówi co chce. O, o. O, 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 o. Wow, ale to wybiłem, kurde. O nie, nie, nie. Wygrał.
Nie wygrał. Wygrał, nie wygrał. Nie, kurde. Ajajajajaj, GG. No cóż, no cóż. A co, overtime nie jest do jednego gola? Dlaczego to się jeszcze nie skończyło? A jeszcze muszą go pokazać pewnie. Okej, teraz się skończyło. Winner Blue. No dobra, no. Ale GG, fajnie było. Fajny pojedynek. Wygrał tym golem, który mi AI strzeliło, kurde. Nie, kolego, niestety już nie mogę sobą pograć, dlatego że jest koniec odcinka, więc dzięki wam serdeczne za oglądanie. Jeśli byście chcieli obejrzeć więcej Rocket League, no to oczywiście piszcie w komentarzach, mówcie i w sumie róbcie wszystko, co tam tylko sobie chcecie, więc dzięki wam za oglądanie, na razie i cześć i siema.